Dogrywka. Dogrywka do trzech części, czy świat jest symulacją komputerową lub jakąś inną. W każdym razie hologramem niektórzy mówią.
Если ты внимательно смотрел наш канал, то скорее всего понял, что ортодоксальные ученые-материалисты нас серьезно накололи.
Jeśli uważnie przeglądałeś filmy na naszym kanale, to najprawdopodobniej zrozumiałeś, że ortodoksalni uczeni, materialiści nas nieźle nabili w butelkę. Chyba tak należy to przetłumaczyć.
То у них животные силы мысли меняют свою ДНК, то атомы у физиков состоят не то из частицы, не
A to zwierzęta według nich zmieniają siłą myśli swoje DNA, a to atomy u fizyków składają się nie z cząstek, ale z fal.
то из волны. Главное найти ошибки предшественников, а дальше начинается поиск истины.
Najważniejsze to znaleźć błędy poprzedników, a dalej zaczyna się poszukiwanie prawdy. No to będziemy jej szukać, skoro naukowcy nie mają na to ochoty.
Вот мы и будем искать, раз ученые не хотят. Предположим, наш мир — это гигантская матрица, компьютерная симуляция, работающая на каком-то супер-мега мощном железе.
Przypuśćmy, że nasz świat jest taką gigantyczną matrycą, matrixem, komputerową symulacją pracującą na jakimś tam super, mega mocnym komputerze czy serwerze.
То значит, как и у любого другого компьютера, у него должны случаться баги или ошибки системы.
A więc tak jak w każdym innym komputerze powinny mu się przytrafiać bugi, czyli błędy systemu.
Помнишь, как это бывает в компьютерной игре, когда, например, какой-то персонаж безнадежно зависает или на какой-то объект не действуют законы физики?
Czy pamiętasz, jak to jest w jakiejś grze komputerowej, kiedy na przykład jakaś postać beznadziejnie zawisa, wiesza się, o tak, lub jakiś tam obiekt, na jakiś tam obiekt nie działają prawa fizyki,
А иногда какие-то природные явления работают некорректно. Но самое интересное,
a czasami jakieś tam zjawiska przyrodnicze działają nieprawidłowo. Tu na tym obrazku się człowiek pokazuje w lewym narożniku. To nie jeden taki przypadek. Jest internet pełen tego typu nagrań. Samochody się nagle pojawiają, tam gdzieś się linie czasowe skrzyżowały. I wypadek jest, albo samochód przejeżdża. Rowerzysta się na takim rosyjskim filmie pojawia, pokażę wam. I będziecie mieli też jeszcze, znalazłem wiewiórkę.
такие глюки периодически можно видеть и в нашей реальности.
Takie usterki można okresowo zobaczyć również i w naszej rzeczywistości. Tu się chyba samochód pojawia.
При этом ученые не могут дать четкое и разумное объяснение странным случаям,
Przy tym uczeni nie mogą dać ścisłych i logicznych, takich dobrych odpowiedzi. Dziwnym sposobem nie mogą dać takich właśnie odpowiedzi. I o tym będzie mowa w tym filmie.
о которых пойдет речь в этом ролике.
Co tutaj się dzieje na tym filmie dokładnie nie wiem. Może wy się dopatrzycie, oryginał jeszcze wam podam.
Это видео мы целиком и полностью посвящаем системным ошибкам нашей глобальной компьютерной симуляции.
Ten film w całości poświęcamy błędom i błędom systemowym naszej globalnej komputerowej symulacji. Co tutaj tak dokładnie się na tym filmie zdarzyło, też nie wiem. Może ktoś z was się dopatrzy.
И это, пожалуй, одно из самых убедительных доказательств того, что наш мир создан искусственно и время от времени работает некорректно.
I to najprawdopodobniej jedno z najbardziej przekonujących dowodów na to, że nasz świat stworzony jest sztucznie i od czasu do czasu działa niewłaściwie.
Одна из самых
Zawieszanie się.
популярных ошибок системы – это глюк животных. Вот,
No i to jest świetne. Jeden z najbardziej popularnych błędów systemowych to usterki ze zwierzętami. O, tu na przykład w powietrzu zawisła wrona.
например, в воздухе завис ворон. Птицу не колышет ветром, она не падает из-за того, что не машет крыльями.
Wiatr nie kołysze ptakiem, on nie spada w wyniku braku machania skrzydłami. Po prostu wisi w powietrzu.
Она просто висит в воздухе.
Во, вот, видели? В чем суть-то, в чем зависли, как?
No to chyba jest jakiś wkręt z gry komputerowej. Widzieliście, na czym polega ta usterka?
На этот глюк обращают внимание прохожие и даже пытаются разбудить птицу каким-то веником.
Na tę usterkę zwracają uwagę przechodnie. Nawet spróbują obudzić, pobudzić ptaka jakimś tam wiankiem czy miotełką.
И в последний момент, когда веник проходит совсем рядом и даже задевает птицу,
I w ostatniej chwili, kiedy miotła przechodzi tuż obok, a nawet zahacza ptaka,
она вдруг просыпается, и физика вновь начинает на нее действовать.
ptak nagle się budzi i fizyka znów zaczyna na niego działać.
Стоит как чучело в музее, или, может, кто-то поставил его на паузу.
Stoi jak wypchana w muzeum, a może ktoś na ten moment wcisnął pauzę?
Может, игрок, который им управляет, просто решил по-быстрому сбегать за кофейком?
Być może gracz, który nim gra, włada, zdecydował wpaść, pobiec szybko gdzieś na jakąś kawę.
Ну вот, игрок пришел и нажал «Продолжить игру».
A oto przyszedł gracz i wcisnął przycisk przedłużyć grę, kontynuować grę.
А вот как выглядит глюк собаки.
A oto błąd собaki, usterka psa.
Бобик, ко мне, Бобик. Встал как вкопанный.
Bobik do mnie, Bobik stoi jak wryty.
Кто-нибудь перезагрузите собаку.
Niech ktoś ponownie wczyta psa. Program psa.
Вот еще один песик. Может, он замерз? А, не, все,
A tu jeszcze jeden piesek, może zamarzł? A nie, no dobrze, ktoś już wcisnął play.
кто-то нажал на плей. А это эррор кошки.
A to jest error kota.
Эй, животное, что с тобой? Видимо, что-то сломалось. Или вот что происходит,
Ej, zwierzaczku, co z tobą? Widać, coś się zepsuło. A tu co się dzieje, to co się dzieje z niedźwiedziami, kiedy się zapętli.
когда медведя переклинивает. Здесь скорость видео немного ускорена.
A tutaj trochę przyspieszone jest wideo.
Если честно, сначала мы сами подумали, что это просто склеенный в видеоредакторе
Mówiąc szczerze, myśmy sami najpierw myśleli, że są to sklejone kawałki
перемотка.
i przewijanie, włączone przewijanie.
Но потом пригляделись к окружению, к деталям и поняли,
Ale potem przyjrzeliśmy się otoczeniu i detalom i zrozumieliśmy, że oprócz przyspieszenia na tym wideo niczego nie nakładano.
что кроме ускорения на это видео ничего не накладывали. Вот глюк еще одного медведя.
Oto jeszcze jedna usterka niedźwiedzia.
Три. Лапа. Раз, два, три.
А теперь ускорим.
A teraz przyspieszymy.
И вот, какой-то одинаковый баг.
O, i tutaj też. Widać, to jest jakiś jednakowy plik.
Кто там говорит, что мы живем не в матрице?
Kto tam mówił, że nie żyjemy w Matrixie?
Ну ведь практически один в один, как в компьютерной игре.
One są praktycznie jota w jotę, podobne jak w komputerowej grze.
Вот зависли птицы. Хотя здесь, возможно, какой-то косяк с записью.
O, zawisły ptaki, zawiesiły się, chociaż tutaj prawdopodobnie jest jakieś uszkodzenie zapisu. Ale
Но выглядит впечатляюще.
wygląda imponująco.
Если есть идеи, как это возможно, пиши в комментариях.
Jeśli macie jakiś pomysł, jak to jest możliwe, to piszcie w komentarzach.
А здесь зависла лошадь.
A tutaj zawisł koń.
А, не, это уже из другой подборки.
A nie, przepraszam, to z innego zbioru.
А как насчет зависшей в воздухе машины?
A co powiecie na samochód, który zawisł w powietrzu?
Здесь в начале видео хорошо видно, что машина не висит на проводах.
Tutaj na początku filmu dokładnie widać, że samochód nie wisi na przewodach. Chodzi chyba o elektryczne. Przewody są przeciągnięte dużo wyżej.
Они протянуты намного выше. Ну, конечно, скажете, видеомонтаж. Возможно,
Powiecie oczywiście, że to wideomontaż. No, być może,
у тебя есть разумное объяснение этому. Пиши, мы все прочитаем и обсудим.
jeśli masz jakieś sensowne wyjaśnienie na to, no to napisz. Wszystko, wszystko rozważymy.
И, конечно, грех не найти аналогию этого глюка в компьютерной игре.
Oczywiście grzechem by było, gdybyśmy nie szukali tej usterki w grze komputerowej.
Не только животные и объекты зависают в этой виртуальной реальности,
Nie tylko zwierzęta, ale i obiekty zawisają w tej wirtualnej rzeczywistości. Nie tylko zwierzęta i obiekty zawisają w tej rzeczywistości, ale również i ludzie.
но и люди. Вот известный случай, который произошел в Казахстане,
No to jest świetne. To jest bardzo znany przypadek, który miał miejsce w Kazachstanie.
в городе Талдыкорган. Человек
W mieście jakimś tam, Kardan. Jak będziecie ciekawi, ja to przeczytam, bo napisy mi tu uciekły.
просто шел по торговому центру и
Człowiek po prostu szedł w centrum handlowym i nagle zawiesił się i stanął jak okamieniały.
вдруг завис, как бы окаменел. Так абсолютно неподвижно он простоял до самого закрытия торгового центра.
W ten sposób, zupełnie nie ruszając się, stał aż do zamknięcia centrum handlowego.
Ему померили пульс, он оказался
Sprawdzili mu puls, wszystko okazało się w normie, czyli tak ogólnie organizm nie żalił się na ten silny błąd, na tą usterkę.
в норме. То есть в целом организм не жаловался на жесткий эррор. Мужчине вызвали скорую. Когда врачи укладывали
Wezwano pogotowie i gdy lekarze układali go na nosze, to wyglądało tak, jakby kładli na nich posąg, a nie żywego człowieka.
его на носилки, это выглядело так, как будто они кладут на них статую, а не живого человека. В сети пишут, что в больнице человека откачали.
W sieci piszą, że w szpitalu człowiek wrócił do zdrowia, że go otrzeźwili. Podobno ten bug wydarzył się w wyniku upojenia alkoholowego, no jakoś to musieli wyjaśnić.
Якобы этот баг случился из-за алкогольного опьянения. Ну надо же было как-то это объяснить.
А теперь немного погоды.
A teraz troszkę o pogodzie.
В ближайшие дни ожидается прямоугольная облачность. Не
W najbliższym czasie oczekujemy prostokątnych chmur.
слышал про такое?
Słyszeliście o takich?
Вот выпуск новостей.
No to macie wypust nowości.
Над землей стали появляться квадратные облака, и метеорологи не могут объяснить, почему.
Nad ziemią zaczęły się pojawiać prostokątne, kwadratowe chmury i meteorolodzy nie mogą wyjaśnić dlaczego.
Такое ощущение, что кто-то в фотошопе подтер границы. Или
Jest takie odczucie, że ktoś w Photoshopie poprzycinał granice.
фракталка в глобальном компьютере не прогрузилась
Albo fraktal w globalnym komputerze się nie załadował, nie załadowały się fraktale.
и оставила прямые линии в очертаниях облаков. Но
I zostawię proste linie w zarysie chmur.
если есть прямоугольные облака, то почему бы не замутить прямоугольные айсберги?
Skoro istnieją prostokątne chmury, to czemu by nie zrobić prostokątnych gór lodowych?
Летишь такой над Антарктидой, вокруг все прибрано, все так ровненько.
Lecisz sobie nad Antarktydą, wszystko wokół takie równiutkie, takie uporządkowane.
Видимо, создатели «Матрицы» решили не заморачиваться с неровными краями
Wiecie, twórcy Matrycy nie chcieli sobie zawracać głowy tam nierównymi brzegami i zdecydowali proste formy o prostokątnych kształtach.
и создали простенькие трехмерные проекции с прямыми углами. Наверное, думали, что люди все равно туда не доберутся.
Pewnie myśleli, że ludzie i tak tam nie trafią.
Но вернемся к облакам и тучам. Иногда
Ale powróćmy do obłoków i chmur.
они забывают, как должен идти дождь.
Czasami chmury zapominają, jak powinien padać deszcz.
Этот глюк случился в Палермо,
Ta usterka trafiła się w Palermo, we Włoszech. Pomyślisz, że chmura się zepsuła.
Италии. Подумаешь, тучка сломалась.
To jest fragment z Truman Show oczywiście.
А вот что бывает, когда она просто умирает. Ну и как теперь китайским дальнобойщикам ехать дальше?
A takie rzeczy się zdarzają, kiedy chmura po prostu umiera. Jak teraz chińscy kierowcy dalekich tras mają jechać dalej?
Алло, шеф, у нас тут огромная туча упала на дорогу, не можем ехать.
Halo szefie, tutaj ogromna chmura upadła na drogę i nie możemy dalej jechać.
Игровые персонажи в замешательстве.
Postaci w grze są zdezorientowane.
Здесь мы видим похожий баг, но он относится к тучке.
A tu widzimy podobny bug, ale dotyczy on chmurki.
Dziwna konsystencja
Странная консистенция и чудная обычным облакам физика полета. Вот
i dziwna dla chmur fizyka lotu.
мужик подходит к облаку и трогает
Mężczyzna podchodzi do obłoku i dotyka go ręką. Powierzchnia chmurki się rozstępuje
ее рукой. Облачная поверхность перед ней расступается и образуется такая дырочка.
i tworzy się taka oto dziurka. A tutaj zagubiła się mama chmurka i szwenda się po ulicy.
Вот маленькое облачко потерялось и бродит по улице в поисках собратьев.
Kręci się po ulicy w poszukiwaniu kolegów.
Вопрос к физикам. Что оно вообще тут
Pytanie do fizyków. Co ona w ogóle tutaj robi?
делает? Ведь облако — это пар. Но
Przecież obłok to jest para. No ale to wszystko jest przedszkole w porównaniu z wypadkiem, który miał miejsce w Pakistanie w 2017 roku.
это детский сад по сравнению со случаем, который произошел в Пакистане в 2017 году
Notka jest na filmie, że przyspieszone dwukrotnie to jest.
и наделал много паники среди местного населения.
I wywołał sporo paniki wśród miejscowej ludności. Chmura dosłownie spełzła po górach i nakryła miejscowość.
Туча в буквальном смысле поползла по горам и накрыла поселок. Люди были вынуждены укрыться в зданиях и закрыть окна.
Ludzie byli zmuszeni poukrywać się w budynkach i pozamykać okna.
Кажется, что такое может произойти только в страшном сне.
Wydaje się, że coś takiego może mieć miejsce tylko w strasznym śnie.
Но нет, это происходит в реальности, виртуальной реальности, где иногда случаются системные сбои.
Ale nie, to wszystko się dzieje w rzeczywistości, w wirtualnej rzeczywistości, gdzie czasem zdarzają się awarie systemu.
Вот похожая ситуация. Огромная облачная масса залагала и потекла на землю.
A tu podobna sytuacja. Ogromna masa obłoków spadła i zaczęła cieknąć po ziemi.
Но ведь такого не может быть, это нарушает законы природы.
Przecież takiego czegoś być nie może. To łamie prawa przyrody. Tutaj też dwukrotnie przyspieszony film.
И это далеко не все странности, которые происходят с облаками.
A to jest przyspieszone 6,5 raza.
I to zaledwie początki, zaledwie fragment tego, co się dzieje z chmurami. Jeśli macie chęć, tutaj mówi człowiek, to napiszcie w komentarzach i zrobimy osobny film o chmurach.
Еще одна системная ошибка нашей реальности
Jeszcze jeden błąd systemu naszej rzeczywistości to deszcz ze zwierząt.
– это дожди из животных. В истории известно много случаев, когда с неба падали только лягушки или
W historii znane jest wiele przypadków, kiedy z nieba padają wyłącznie żaby, albo tylko drozdy, albo same ryby,
только дрозды, только рыбы или только креветки.
albo same krewetki. Nauka uważa, że takie deszcze tworzą się w wyniku niedawnych tornado.
Наука считает, что такие дожди образуются из-за недавних торнадо. Но она не объясняет, почему в виде дождя
Ale ona nie wyjaśnia, dlaczego w formie
всегда падает только один вид животных. Кто
deszczu zawsze pada tylko jeden gatunek zwierząt.
их сортирует?
A to z 1555 roku rycina. Też się to zdarzyło.
Кто отделил дождевых червей от остальных животных и
Kto deszcz z dżdżownic był w Norwegii?
растений, попавших в торнадо в 2001-м? Почему
Dlaczego w 877 w miejscowości Memphis z nieba padały wyłącznie żmije?
в 1877 году в Мемфисе с неба падали только змеи? Что, торнадо выбирает, кого засасывать, а кого нет?
Czy tornado wybiera, kogo zassać, a kogo nie?
Как объяснить дождь только из крови,
A jak wyjaśnić deszcz złożony tylko wyłącznie z samej krwi? Zdarzyło się to w 2008 roku w kolumbijskim miasteczku.
который прошел в 2008 году в колумбийском городке Ля Сьерра-Чока?
A właśnie, tej nazwy miałem poszukać. Jakbyście wpisali deszcz 2008 Kolumbia, to pewnie się znajdzie.
Кстати, бактериолог из другого города протестировал образцы
Przy okazji bakteriolog z innego miasta przetestował próbki tej substancji i potwierdził, że deszcz składał się z prawdziwej krwi.
вещества и подтвердил, что дождь состоял из настоящей крови.
Decir que la muestra es sangre.
Почему тучи вместо воды
Dlaczego chmury zamiast wody okresowo rzucają na ziemię w formie ulewy jakieś tam dzikie stworzenia?
Периодически обрушивают на Землю ливни из какой-то дичи? Что это, если не баг нашей виртуальной реальности?
Czym to jest, jeśli nie błędem naszej wirtualnej rzeczywistości?
Если у тебя есть другое объяснение таким дождям и другим событиям, присоединяйся к обсуждению в комментариях к этому видео. Мы
Jeśli masz jakieś logiczne objaśnienie na to, to dołącz do komentarzy pod niniejszym wideo.
старались отобрать самые убедительные свидетельства того,
Postaraliśmy się wybrać same najbardziej przekonujące świadectwa, dowody tego, że w naszym świecie wydarzają się dziwne,
что в нашем мире случаются странности, поразительно напоминающие глюки в компьютерной
że w naszym świecie zdarzają się porażająco podobne błędy jak w grze komputerowej.
игре. Конечно, некоторые из этих фактов могут взорвать мозг или
Oczywiście niektóre z tych faktów mogą rozsadzić mózg
вызвать подозрения в манипуляциях в
i spowodować podejrzenie o manipulacjach w wideoredaktorze.
видеоредакторе. Но важно понимать, что через понимание необъяснимых явлений придет и понимание
Ale ważne zrozumieć, że przez zrozumienie niewyjaśnionych zjawisk przyjdzie zrozumienie prawdziwej natury naszej rzeczywistości.
настоящей природы нашей реальности. Конечно, проще принять, что наши ученые держат все под контролем,
Oczywiście lepiej jest, łatwiej jest przyjąć, że nasi uczeni wszystko mają pod kontrolą, że żyjemy w świecie materii, gdzie wszystko jest jasne i zrozumiałe.
что мы живем в мире материи, где все ясно и понятно. Лучше принять готовую версию. На самом деле мы
Lepiej, łatwiej jest przyjąć gotową wersję. Ale tak naprawdę jesteśmy podobni do pszczół, które żyją, nie rozumiejąc, że pracują dla pszczelarza. No to bym się nie zgodził, bo nie wszystkie pszczoły dobrze czują i z pszczołami można się dogadać. Jeżeli pszczelarz z zewnątrz pomoże, to one po prostu więcej są w stanie przynieść. Ale to osobna rzecz na temat pszczół, może kiedyś opowiem. Oczywiście jest tak, jak on mówi też, to jest teraz dość powszechne, że jest rabunek w tej chwili, po prostu rabunek, tak jak się rabuje ludzi dookoła, tak samo się postępuje wobec wszelkich zwierząt, nie tylko pszczół. Bo te hodowle, niehodowle, wszystkie rabunkowe, to właśnie jest metoda No, mijającej, mam nadzieję, epoki. To jest taki wyzysk brutalny mrocznego świata.
Похожи на пчел, которые живут и не понимают, что работают на пасечника. Пусть это сложно, но это важно сделать каждому. Взять на
To nie jest łatwa droga, taka próba zrozumienia, ale ważne, żeby każdy próbował wziąć tą odpowiedzialność na siebie i szukać prawdy samodzielnie. Postawić tę prawdę na ostrzu noża.
себя мужество искать правду самостоятельно, ставить странные вопросы ребром и
Te dziwne kwestie postawić na ostrzu noża
быть готовым признаться, что мы ничего не знаем о мире, в котором
i być gotowym przyznać, że niczego nie wiemy o świecie, w którym żyjemy.
живем.
Ты гонишь, придурок! Я придурок, потому что
Ty, ale gadasz głupoty. Ja wygaduję głupoty?
больше верю святым, написавшим Библию?
Gdyby ktoś z was wiedział, co to jest za cytat, bo to z jakiegoś zachodniego filmu, tutaj jest tłumaczone z angielskiego. Tam w tle słychać to, bo to jest ciekawa kwestia. Bardzo, bardzo fajny taki wideomateriał do różnych dyskusji. Ja nieraz na różnych forach wpisywałem, że te współczesna nauka i daj dowody, a jakiś tam pan powiedział to. No im również pisałem, że te ich wiara w jakiegoś tam sławnego naukowca jest bardzo podobna do religijnych dogmatów, a wręcz, że jakieś tam opowieści są mniej wiarygodne niż mówienie o dziewictwie Maryi.
Да, потому что прочел слова каких-то
Ja jestem głupi. Tak, bo przeczytałeś słowa jakichś nieznanych sobie facetów i przyjąłeś to na wiarę.
незнакомых тебе мужиков и принял на веру, что все написанное
Że wszystko to, co tam napisane, jest źródłową prawdą.
истинная правда. С чего ты взял, что писанина твоих ученых правдивее слов моих святых?
A skąd ty twój wniosek, że pisanina twoich naukowców jest lepsza niż moich świętych?
С того, что есть тома доказанных фактов.
Z tego, że istnieją tomy udowodnionych faktów, liczby, dane,
Цифры, знаешь, данные, палеонтологическая летопись.
zapiski paleontologiczne.
А вы видели эти летописи?
A ty widziałeś te zapiski?
Видел ли я?
Co takiego?
Чё? Вы лично рылись в фактах, цифрах,
Czy ty osobiście przejrzałeś te dokumenty, przeliczyłeś te cyfry? No, tutaj oryginał rosyjski mówi, czy ryłeś w tych dokumentach.
данных?
W tych danych.
Ну, нет, я нет.
No nie, ja osobiście nie.
Интересненько. Позвольте уточнить, мистер
No to ciekawe. Pozwól, że uściślę. Czy są między nami jakieś różnice?
Рейнольдс. Вы черпаете информацию из книг, написанных незнакомыми вам
Czerpiesz informacje z książek napisanych przez nieznanych sobie ludzi.
людьми, и принимаете их слова за правду, основываясь на желании верить,
I przyjmujesz ich słowa za prawdę, powołując się na chęć przyjęcia tego, jakby to ująć, na wiarę?
желании принять все, как бы сказать, на веру?
Koniec filmu.